Oficer X to jeden z głównych wrogów w serialu Pingwiny z Madagaskaru. Jest to najbardziej utalentowany i mściwy człowiek, jakiego pingwiny widziały. Umie rozpoznać przez zapach, jakie to zwierzę. Bardzo dobrze obsługuje gadżety oraz bronie, które ma przy sobie. Matka nie zdradziła mu jego prawdziwego imienia, bo jest ono ściśle tajne. Jest nazywany przez opinię publiczną Panem Pingwinem. Jest drugim, najczęściej pojawiającym się wrogiem w serialu. Pierwszym jest Król Szczurów. Okoń Żmijogłowy, drapieżna ryba, która siała postrach w stawie w odcinku Potwór z głębin. Jest bardzo żarłoczna i niebezpieczna. Jedyną istotą, która miała z nią styczność i nie boi się jej, jest Skipper. Nie wiadomo, w jaki sposób ryba dostała się do stawu. Możliwe, że była tam już przed przybyciem kaczek. Jednak atakować zaczęła dopiero po osiągnięciu rozmiaru widocznego w serialu. Gdy butelka z kolą wpada okoniowi do paszczy, ten nurkuje z nią i przegryza. Wskutek wysokiego ciśnienia butelka wybucha, rozsadzając rybę od środka. Z jej ciała pingwiny robią sushi. Postać ta parodiuje rekina z serii filmów Szczęki. Jest także jedyną postacią w serialu, która zginęła. Oku to postać zabawki elektronicznej Morta. Pojawia się w odcinku Przyjaciel w pudełku. Jest to mały, różowy stwór. Ma okrągły kształt, oczy, usta i dwie nogi. Wygląda jak Kirby z gier Nintendo. Pancernik The Kid to pancernik, początkowo wróg pingwinów, który wyzywał na pojedynek golfowy niejakiego pana Talona, którym okazał się być szeregowy. W odcinku Podkopany Dołek stał się jednak ich przyjacielem, pomagając pokonać świstaki. Chciał wyjaśnić szeregowym jakąś sprawę z przeszłości. Okazało się, że chodziło o party minigolfa. Szeregowy postanowił już nie grać, ale pancernik groził wysadzeniem zoo. Po emocjonującym meczu przegrywa i wyjeżdża. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści pancernik.